Taką dosyć popularną sytuacją biznesową jest fakt, że kontrahenci nie płacą faktur. Nie płacą w terminach, bądź też w ogóle przeciągają bardzo, bardzo te terminy i siłą rzeczy można być sfrustrowanym i zestresowanym taką sytuacją. I dlatego też postanowiłam właśnie na tym przykładzie pokazać, jak możemy wykorzystać to, o czym mówię, do tego, żeby właśnie już dzisiaj tak naprawdę sprawiać, że nasza rzeczywistość się zmienia. Jak wykorzystać ten poziom niewidoczny, ten poziom myśli, uczuć i słów do tego, aby działać na swoją korzyść i tworzyć nową rzeczywistość, czyli rzeczywistość, gdzie kontrahenci płacą faktury na czas. A nawet jeszcze przed terminem, czemu nie? Przecież, no, czemu nie właśnie. To teraz tak, pierwszy krok, bez którego w zasadzie nie wyjdziemy. Pauza. Czyli na końcu przychodzi taki moment, że trzeba się na moment zatrzymać i zadać sobie pytanie, co się dzieje. To jest pierwszy krok. I to może być medytacja jakaś, powiedzmy dłuższa, ale przynajmniej taka świadomość tego, że trzeba wyjść z kołowrotka. Bo jak jesteś w kołowrotku, to będzie leciało po staremu, a ty na chwilę musisz z niego wyjść. Pauza. Drugi krok z kolei to zastanowienie się, jak jest, czyli zidentyfikowanie stanu obecnego, tak zwane, ja to nazywam sczytanie bieżącego filmu, tego, co się w naszej rzeczywistości dzieje, pod kątem uczuć właśnie. Tutaj też w sumie taka dosyć ciekawa sprawa, bo jeżeli się Wam to nie uda, to też jest ten wniosek. To właśnie to jest wniosek, że nie jesteśmy skupieni na tych uczuciach i de facto w ogóle nigdy nad tym się nie zastanawialiśmy. Bardziej myśleliśmy o tym, co robimy, a nie o tym, co my czujemy. I często spotykałam się z takimi sytuacjami, gdzie partnerom biznesowym, z którymi miałam sesję w cztery oczy, pytałam, co czujesz, no i w ogóle cały proces był dochodzenia do nazwania tych uczuć, bo było to trudne. I to jest cenny wniosek po prostu, że dzieje się coś, coś się zmienia, bo sam fakt, że właśnie nie przychodzi nam coś do głowy o tak. No ale dobra, mamy ogarnięte, stwierdzamy, jak się czuję, że jestem zmęczony, że jestem spięty, że jestem przytłoczony na przykład. Zresztą to, co teraz podaję, to mnie zainspirował jeden z moich partnerów biznesowych, którym działam w cztery oczy, bo taka sytuacja się właśnie pojawiła, więc uznałam, że na tym przykładzie pokażę cały proces, który może być tą zmianą. Czyli pierwsza pauza, druga stwierdzenie jak jest, co odczuwam, no i stwierdzenie w takim razie trzeci krok, tu przydaje się wizualizacja. Kiedy zamykasz oczy i wyobrażasz sobie rzeczywistość, że kontrahenci płacą faktury jeszcze przed terminem.
Chodzi o to, żeby już zobaczyć tę rzeczywistość, której teoretycznie na poziomie fizycznym na razie jej nie widzisz, nie dostrzegasz. I chodzi mi o to, żeby wszystko, jak możesz dokładnie, to sobie wyobrazić, jak ty się zachowujesz, jak wygląda twój dzień, co mówisz, co odczuwasz, i to jest znowu istotne, co odczuwasz w ciągu dnia, co to powoduje, że kontrahenci płacą na czas, że na przykład podejmujesz pewne nowe kroki i różne inwestycje, że możesz w jakiś inny sposób zacząć działać bardziej na większą skalę z innymi jakimiś projektami, które do tej pory czekały na swoją kolej, na przykład, a gdzieś one bardzo Cię kręcą. Czyli ustalasz tą rzeczywistość, na której Ci zależy i teraz znowu chodzi mi o te uczucia. Jak Ty na co dzień, wyobraź sobie ten dzień, jak Ty na co dzień się czujesz, kiedy wiesz, że w Twojej firmie cash flow jest no jak ta lala, jak to się mówi <laughs> potocznie, czyli że wszystko gra. W ogóle ten problem nie istnieje u Ciebie. To tam może gdzieś ktoś kiedyś mówił o tym, że jemu kontrahenci nie płacą. Ty w ogóle nie wiesz, co to za rzeczywistość. I chodzi mi o to, żebyś to sobie wyobraził. I czwartym krokiem będzie zadanie sobie pytania, jaką ja jestem osobą w tej rzeczywistości. Czyli co na przykład może pomocne będzie Wam zadać sobie pytanie, co inni o mnie mówią w takiej sytuacji. Jakie ja mam cechy? Jakim ja jestem człowiekiem na co dzień, że właśnie doświadczam takiej rzeczywistości, że zawsze jest cash flow na genialnym poziomie. I wtedy tutaj wskutek takiej rozmowy i takiej medytacji tak naprawdę padła odpowiedź od strony partnera biznesowego, że tą cechą, bo właśnie kolejnym krokiem piątym jest wyselekcjonowanie jednej fundamentalnej cechy, która według Ciebie jest takim absolutnym must have do tego, żeby prowadzić biznes w tym właśnie stanie uczuciowym, żeby tak doświadczać tej codzienności. I tu padła odpowiedź po drugiej stronie, że tą cechą wyselekcjonowaną, jedną fundamentalną dla tej osoby jest traktowanie problemów, wyzwań jako szans. Traktowanie wszystkiego, czego nie idzie po myśli, co nie idzie po myśli, jako szansy, żeby łapać te swoje stany uczuciowe, kiedy jesteśmy właśnie tacy zdołowani i mówić, aha, to jest dla mnie szansa. Taki jeden nawyk myślowy, żeby właśnie sobie przeramowywać te wszystkie wydarzenia, bądź też komentarze w głowie na to, aha, to moja szansa, to moja szansa. A potem to krzewić wśród ludzi z zespołu. No i szóstym krokiem, ostatnim jest Trenowanie swojego, jak ja to nazywam, awatara, bo jesteś w roli filmowej, grasz swoją rolę, powiedzmy, Kowalskiego, ja gram Koźlińską i teraz tworzysz dla swojego aktora pewien właśnie zestaw cech. I tą jedną fundamentalną, którą bierzesz na tapetę na początku, jest właśnie ta, na przykład, że wszystkie problemy traktujesz jako szansę i codziennie przypominasz sobie, że jesteś tą osobą i robisz wszystko tak, z tym uczuciem, że już masz ten nawyk myślenia o tym, że rzeczywistość to jest Twoja szansa. Czyli działasz tutaj na takiej zasadzie tak jakby, działasz tak jakby to już było. Najpierw przeanalizowałeś to, jakim trzeba być człowiekiem według Ciebie na ten moment, żeby tak doświadczać rzeczywistości takiej. I już teraz Ty nie czekasz na te warunki zewnętrzne, żeby być tym człowiekiem. Ty już teraz jesteś tym człowiekiem, tym, który w rzeczywistości, w wyzwaniach, w tym, że coś nie idzie tak, że jest nie w tym czasie, traktujesz to jako szansę. I tu warto to, znaczy wtedy zadanie jest takie, po prostu trenujesz nową rolę. To tak jakby ci do Ciebie Woody Allen zadzwonił, mówił, ty słuchaj, powiedzmy do mnie dzwoni Koźlińska, ty za miesiąc mamy zdjęcia i będziesz grała rolę osoby, w zasadzie najważniejsza charakterystyka tej osoby to to, że wszędzie w rzeczywistości będzie widziała szansę. Możesz się już do niej przyszykować, ale generalnie, ale nie musisz, natomiast wiedz, że za miesiąc ją już grasz, tak? I właśnie to jest tak, że ja stwierdzam, dobra, to ja się jednak do niej przygotuję i codziennie rano budzę się jako postać, właśnie jako Koźlińska, która wszędzie widzi szansę. I tu zadanie wtedy dla Ciebie, pilnowanie głowy do tego, żeby zawsze widziała szansę. To podejście, tu w tym wideo już nie będę do tego nawiązywać, ale to podejście właśnie służy do wykorzystywania tego poziomu, którego nie widać, poziomu uczuć. Energię, czyli żeby zaprząc do działania poziom, który ma ogromną moc, a który jest niedoceniany przez nas. Poziom energetyczny.